Cześć, jestem Radosław, jestem typem Maczo i na wstępie od razu chciałem Państwu przypomnieć, jaki to jutro mamy ważny dzień. Dzień bez stanika! Takie święto jutro obchodzimy wszyscy! Ja też będę obchodził, tak jak rok temu, także i jutro nie kupię sobie żadnego stanika. O! Taki mam plan. Ale co innego sobie kupię, bo pieniądzory to ja będę miał, bo kupon będę miał w grze, a taki dzisiaj kuponik wyrychtowałem, że te pieniądze do wygrania to ja już mogę sobie do budżetu spokojnie dopisać. A żeby nie było, że ja taki jestem samolub i tylko o sobie, to ja się tym kuponem z Państwem zaraz podzielę. A jak? A co sobie kupię, tak myślałem, jak to wejdzie. Myślałem o Xboxie albo jakiejś innej tam konsoli do gry. Nigdy w sobie nie grałem, ale tak mówię, a co mi tam, kiedyś se zagram. I tak myślałem, myślałem, ale mi przeszło. Dlaczego? No bo ostatnio jakiś zawodnik w lidze angielskiej i to chyba nawet profesjonalnej złapał kontuzję. Złapał kontuzję grając na konsoli i nie mógł wystąpić w ważnym meczu. Jakoś tak się przesadnie podekscytował, źle tam stanął na coś <laughs> no i złapał kontuzję. No i skoro to jest takie kontuzjogenne, to gdzie ja to będę kupował? A teraz zobaczymy sobie taką bramę z rzutu karnego, że jak ten strzelec przy tym kontuzji nie złapał, to ja nie wiem. No i Państwo pozwolą, że ja teraz też sobie coś takiego zrobię. O. No i już jestem do zrobienia. Następnym razem pokażę rywalom na boisku, jak to się robi. Uff, już się zgrzałem, ale kontuzji nie mam. I teraz spróbuję nie złapać kontuzji przy moim pierwszym typie. Hapoel Berszewa, czy tam Birszewa, bo tak chyba brzmi ładniej. Gra z Lechem Poznań. I jaki będzie wynik tego spotkania? No 1x będzie, no kurde, no przecież nie inaczej. A jeszcze co do kontuzji, to ostatnio w czwartej lidze słowackiej piłkarze jednego z zespołów zaproponowali takie rozwiązanie taktyczne, że to kontuzjogenne mogło być. By strzelić z główki przy rzucie rożnym, no to jeden drugiemu zawodnikowi na barana weszedł. No pomysłowe to to nawet było, ale w akcję całą wchrzanił się oczywiście ten co zawsze z gwizdkiem. Okazało się, że na barana nie można wchodzić. Nawet koledze zespołu. Tak więc na Słowacji sędzia był czujny, a teraz wędrujemy do Argentyny i tam arbiter tą czujnością, no tak, no raczej się nie wykazał. Tam była taka sytuacja.
Está Ruiz, engancha Ruiz, entra Ruiz al área, ahí está, lo toma, le pegó Ruiz.
No to przypatrzmy się teraz uważnie, gdzie poleciała futbolówka.
W bramkę czy obok? No zawodnik, który oddał strzał,
¡Gol!
zaczął się cieszyć.
¡Gol!
A sędzia chyba nie był pewien i skoro ten się cieszy, to se pomyślał, no to chyba gol jest. I bramkę uznał. A na powtórkach to raczej widać, że tego gola to nie było za bardzo. A więc taka delikatna wtopa tam się przytrafiła, ale ja żadnej wtopy mieć nie zamierzam. Teraz będzie drugi typ. Mecz Union Berlin-Malmö i moim zdaniem ten mecz wygra Union. Typ oczywiście wejdzie, ale kontynuujmy jeszcze chwilę wątek takich drobnych wtop, czy tam nieporozumień. Na amerykańskiej lidze baseballa się ostatnio działo i to na trybunach. Taka pewna akcja damsko-męska tam się odegrała. A no nie to, że tam jakaś kopulacja jak ostatnio. Nie, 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 nie. Teraz pan na oczach publiczności uklęknął przed wybranką swojego serca. Wyjął jakieś tam pudełeczko. No właśnie, no i wszystkim się wydawało, że jest to pudełeczko z pierścionkiem. A z czym było? No zamiast pierścionka do tego pudełeczka włożył lizaka. No a pani się okazało, że akurat na lizanie ochoty nie miała. No i tak chyba średnio ten żart jej się spodobał, bo za dużo ludzi dookoła. No powinien to zrobić na jakiejś innej dyscyplinie. Może na przykład na jakimś unihokeju. To tam chyba akurat za dużo ludzi na te mecze nie chodzi, a szkoda, bo czasem się dzieje. Teraz sobie zobaczymy, co się wydarzyło ostatnio. I to chyba nawet Polka jest główną bohaterką tej akcji.
Build up. Oh, <laughs> that's brilliant!
No ja muszę szczerze przyznać, że to jest jedyna dyscyplina sportu, na której się nie znam, ale mi to wygląda na ładne zagranie. Że to nie było zwykłe zagranie. A co najmniej tak samo niezwykły teraz będzie mój ostatni typ. To będzie mecz Żalgiris Wilno Piunik, Piunik z Armenii i ja typuję, że Żalgiris ten mecz wygra. Żalgiris 1. No i to by było na tyle. Ja przypominam o jutrzejszym dniu bez stanika. Czwartek dzień bez stanika, a w piątek jest dzień jaj. Tak, w piątek robimy sobie jaja i się śmiejemy. Ja też się z czegoś pośmieję. Jeszcze nie wiem z czego. No jak to nie wiem? No będę się śmiał pewnie jak ten kupon, który dzisiaj wyrychtowałem, wejdzie. <laughs> Ale się będę śmiał. Ho, ho, ho. A może nie, a może będę się śmiał jak on nie wejdzie właśnie. Bo ja nie wiem, to będzie śmieszne, że on wejdzie, czy nie śmieszne. Nie wiem. Dziękuję za uwagę.